Z tej strony Bartek, prowadzący serię Zapytaj Raka i dzisiaj mam dla Was ważne przemyślenie. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, to mam nowotwór. Jest to rzadki rodzaj mięsaka, który powoduje to, że mam w sobie wiele przerzutów. Pomimo tego, że nowotwór jest dość agresywny, a rokowania niepewne, to uznaję, że rak to tylko przystanek w życiu, a nie wyrok. No i co najważniejsze, nie poddaję się z chorobą, staram się żyć tak jak bez niej. Nawet kiedyś chciałbym przebiec maraton. Chciałbym udowodnić wszystkim, że da się być sobą. I tym sposobem myślenia doszedłem do wniosku, że moją misją na ten najbliższy czas jest dawanie ludziom siły i nadziei. Bo wiem, że po otrzymaniu diagnozy wszystko staje na głowie. Warto walczyć o siebie, nieważne jak agresywny jest nowotwór. Jeżeli wy w walce potrzebujecie wsparcia, no to nie bójcie się mówić tego na głos. Rozmawiajcie z ludźmi, nie ukrywajcie się, a jeżeli wiecie, że czeka was drugie leczenie, też nie zamykajcie się na to. Jest wiele zbiórek, fundacji i ludzi, którzy chcieliby wam pomóc. A jeżeli tak uważacie, no to skomentujcie, udostępnijcie ten film, żeby dotarł do jak największej ilości osób, które nie mogą się poddać.